Cichopek już ma zajęcie. Po zwolnieniu z PnŚ zabrała się do roboty. Nie mam czasu gotować. Perturbacje i zmiany zachodzące w telewizji polskiej przyczyniają się do kolejnych zwolnień prowadzących programu śniadaniowego Pytanie na śniadanie. Doświadczyła tego również Katarzyna Cichopek, która musiała niedawno pożegnać się ze swoją ówczesną pracą. Jak poradziła sobie po zwolnieniu? Czym się zajmuje i co robi aktualnie była prowadząca programu śniadaniowego? Katarzyna Cichopek opuściła Pytanie na śniadanie. Katarzyna Cichopek od 2020 roku prowadziła Pytanie na śniadanie wraz z Maciejem Kurzajewskim. Po ostatnich zmianach w TVP i kolejnych zwolnieniach prowadzących programu śniadaniowego dodała pożegnalny wpis na Instagramie, w którym oświadczyła, że opuszcza program. Cichopek podziękowała za wspaniałą współpracę przy produkcji programu wydawcom, gościom i całej ekipie. Nie zabrakło miłych i wzruszających słów, które niestety oznaczały koniec przygody z produkcją. Wasza ciężka praca, kreatywność i profesjonalizm sprawiły, że program był zawsze zorganizowany i atrakcyjny dla widzów, napisała na Instagramie Cichopek. Katarzyna Cichopek spakowała walizki i opuściła Polskę. Prezenterka dalej jest aktywna na swoich portalach społecznościowych i dzieli się z widzami cząstką swojego życia. Po trudnym okresie i zwolnieniu z pracy Katarzyna zdecydowała się na wyjazd z dziećmi i przyjaciółmi do Omanu. Cichopek dzieliła się przygodami i zdjęciami z wyjazdu. Zwiedziła doliny występujące na pustyni oraz odbyła tam rajd. Wieczorami relaksowała się na piaszczystych plażach. Tu i teraz. Jest mi dobrze. Jestem z dziećmi, rodziną i przyjaciółmi nad Oceanem Indyjskim. Cieszę się chwilą, napisała na Instagramie. Na wyjeździe celebrytka nie tylko odpoczywała i zwiedzała. Praktycznie codziennie wstawiała zdjęcia, reklamując i promując stroje kąpielowe czy okulary przeciwsłoneczne. Katarzyna Cichopek i Instagram jako źródło dochodu.
Gwiazda po powrocie z wyjazdu przyspiesza tempo i rozwija swoją karierę na Instagramie, gdzie obserwuje ją ponad 500 000 fanów. Liczba cały czas rośnie, mimo tego, że kobieta straciła pracę i mniej pojawia się w telewizji. Widzowie nie mogą już oglądać jej codziennie w programie, więc śledzą ją na portalach społecznościowych. Cichopek po odejściu z PnŚ wzięła się od razu do pracy. Promuje na Instagramie różne marki. Niedawno były to perfumy. Teraz natomiast reklamuje catering, który, jak sama mówi, stosuje, ponieważ idealnie sprawdza się do jej spontanicznego trybu życia. Aktorka co chwilę wstawia jakąś współpracę, co oznacza, że nie narzeka na brak zainteresowania jej osobą. Jak sama wyznała, nie ma czasu nawet gotować, a powrót do rzeczywistości jak najbardziej jest dla niej przyjemnością.